Dzień dobry, bardzo serdecznie Państwa witam. Pozwólcie Państwo, że zacznę bardzo osobiście. Otóż szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku kardynał Karol Wojtyła został wybrany papieżem, a ja miałam wtedy lat dziewiętnaście i byłam studentką pierwszego roku historii na Uniwersytecie Jagiellońskim razem zresztą z profesorem Andrzejem Nowakiem i moim mężem Ryszardem Nowakiem. Powiem Państwu, że to był wielki dzień, ten szesnastego października dla wszystkich Polaków. I ja pamiętam reakcję na wybór papieża moich rodziców, moją własną oczywiście najpierw, ale moich rodziców, moich sąsiadów w bloku. To był ogromny wybuch radości, który nie mieścił się w naszych mieszkankach i mentalności komunistycznego systemu. Pamiętam, jak nagle wszyscy mieszkańcy klatki bloku znaleźliśmy się na zewnątrz, na korytarzach i jeden drugiemu powtarzał to, co nie mógł zostawić dla siebie. Często jeszcze tego nie rozumiał, ale wiedział, że wiadomość, która, którą usłyszał, zmienia jego życie. Karol Wojtyła papieżem. A potem pobiegliśmy do kościoła, do naszej Arki Pana, którą ledwie rok wcześniej konsekrował kardynał Karol Wojtyła. Byliśmy wszyscy niesamowicie szczęśliwi. Połączył nas Jan Paweł drugi, nasz papież, człowiek stąd, jeden z nas. Ten sam, który jeszcze niedawno był z nami i budował świątynię w miejscu, który, które komuniści przeznaczyli na wzorcowe miasto bez Boga w Nowej Hucie. Nasz pasterz Karol Wojtyła na placu budowy kościoła Arka Pana był bardzo częstym gościem. Odprawiał nabożeństwa fatimskie, ale także pasterkę w kilkunastostopniowym mrozie, a tłumy wiernych stały i modliły się, słuchały marznąc kazania księdza kardynała, bo taka była wiara ludzi w P R L-u, ludzi młodych i ludzi starszych. Uczyliśmy się religii w salkach katechetycznych, siedząc w długich ławkach bardzo blisko siebie, w mrozie, a czasem w, w upale, ale niemal w stuprocentowym składzie szkolnym. Pojedyncze były przypadki, gdy ktoś nie uczęszczał na lekcje religii w mojej Nowej Hucie za czasów komuny. Jakże inaczej jest dzisiaj. Kiedy Jan Paweł drugi przyjechał z pierwszą pielgrzymką w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wraz z tłumem młodych ludzi, głównie studentów, byłam na spotkaniu z Ojcem Świętym na Skałce.
Tam przed kościołem Ojców Paulinów doszło do spontanicznego dialogu między Janem Pawłem drugim a młodzieżą. Przyniesione przez nas kwiaty, podawane z ręki do ręki, przerzucane nad głowami, trafiały na podłogę ołtarza i u stóp Jana Pawła drugiego urosły w spory kopiec. W niesamowitych emocjach, w radości, w uniesieniu wołaliśmy do Ojca Świętego, a On nam odpowiadał w swoim stylu. Na okrzyki „Niech żyje nam” odpowiedział prześmiewczo: jak papież ma żyć, skoro na niego tak bardzo krzyczycie? Podobne rozmowy papieża z młodzieżą toczyły się pod oknami, pod oknem przy ulicy Franciszkańskiej trzy. Za każdym razem, kiedy tylko do nas przybywał, a potem w innych miejscach Polski i na szlakach pielgrzymek w różnych częściach świata. Jan Paweł drugi, spotykając się z młodymi, zawsze promieniał radością. Bardzo tego kontaktu potrzebował, a młodzież garnęła się do niego. To, co młodych urzekało w kontakcie z papieżem, było traktowane, było traktowaniem ich bardzo poważnie i z szacunkiem. Jan Paweł drugi mówił do młodych o sprawach dla nich najważniejszych. O, mówił wprost o potrzebie formacji duchowej, o wzrastaniu do podjęcia obowiązków rodzinnych i narodowych. Wskazywał na potrzeby odnalezienia i określenia tożsamości młodego człowieka i że tego nie da się dokonać bez osadzenia w naszym narodowym dziedzictwie. Świadomość duchowych źródeł dziejów ojczyzny, jak wskazywał, prowadzi do budowania przyszłości Polski. Wiele razy mówił o roli rodziny jako podstawowego miejsca wzrastania człowieka, miłości do Boga i do bliźniego. Kiedy religię przywrócono z powrotem do szkół, mówił, że naprawiono krzywdę, jaka spotkała ludzi wierzących w ustroju totalitarnym. Jan Paweł drugi wielką wagę przywiązywał do przekazywania młodym osiągnięć kultury i literatury. Mówił, że kultura jest wyrazem człowieka. Cytuję: człowiek ją tworzy i człowiek przez nią tworzy siebie. Tworzy siebie wewnętrznym wysiłkiem ducha, myśli, woli i serca. Ta formacja młodych była jedną z największych trosk papieża. Jego formacja była zapisana w kategoriach personalizmu chrześcijańskiego, gdzie godność człowieka usytuowana jest w misterium paschalnym Chrystusa, z nadzieją do osiągnięcia życia wiecznego. Mówił, cytuję: przykładajcie się do nauki z zapałem, uczcie się poznawać coraz to nowe przedmioty. Wiedza bowiem otwiera horyzonty i sprzyja duchowemu rozwojowi człowieka. Prawdziwie wielki jest ten człowiek, który się chce czegoś nauczyć. Młodość poszukuje wzorców i przykładów. Z pomocą przychodzi wam Jezus Chrystus, który poświęcił całe życie dla dobra innych. I jeszcze, gdy będzie wam trudno, gdy będziecie przeżywać jakieś niepowodzenie, zawód, niech myśl wasza biegnie ku Chrystusowi, który was miłuje, jest wiernym towarzyszem i który pomaga przetrwać każdą trudność. Towarzyszy wam ktoś, kto was nigdy nie zawiedzie. Chrystus rozumie najtajniejsze pragnienia waszego serca. On czeka na waszą miłość i na wasze świadectwo. A jedno z najbardziej znanych, a jedne z najbardziej znanych słów Ojca Świętego wypowiedziane podczas spotkania z młodzieżą pod pomnikiem Westerplatte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku brzmi dzisiaj wyjątkowo mocno i aktualnie. Mówił tak: każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić, tak jak to Westerplatte w sobie i wokół siebie, tak obronić dla siebie i innych. Koniec cytatu. Jan Paweł drugi był niekwestionowanym autorytetem. Jego ogromna wiedza historyczna, historyczna, teologiczna, filozoficzna oraz prawdziwa troska o dobro młodych ludzi powodowały, że był bardzo wiarygodny. Cały mój czas pracy w szkole w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do dwa tysiące trzynastego splatał się bardzo mocno w wychowawczym działaniu z powołaniem na naukę Jana Pawła drugiego, jego zwracaniem się wprost do młodego człowieka, a z perspektywy czasu dziś jeszcze bardziej podziwiam fenomen oddziaływania na młodych ludzi naszego papieża i jego troskę o ich kształtowanie w dążeniu do szczęścia. Zapoczątkowane przez Jana Pawła drugiego Światowe Dni Młodzieży, organizowane od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, zawsze były ogromnym świętem dla ludzi młodych. Jakąż potęgą był Jan Paweł drugi, który potrafił gromadzić miliony młodzieży. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku nawet pięć milionów w jednym miejscu, w Manili na Filipinach.
Podczas tych dni nie był celebrytą, gwiazdą, na której występ oczekują fani, ale był razem z młodymi, szedł obok, znosząc trudy, a przystając na chwilę odpoczynku, jak troskliwy ojciec, toczył z nimi rozmowy, rozwiewał wątpliwości, wskazywał drogę miłości, która powinna pokonać wszelkie, nawet najcięższe przeszkody. Przez osiem lat sprawowania przeze mnie funkcji małopolskiego kuratora oświaty miałam, miałam szansę spotkania wiele społeczności, które kształtowały uczniów na wzór Jana Pawła drugiego. W Polsce, proszę Państwa, jest tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery szkoły imienia Jana Pawła drugiego. A ja wspominam szczególnie spotkania z rodziną szkół imienia świętego Jana Pawła drugiego z diecezji tarnowskiej. Jan Paweł drugi był i jest autorytetem. A to nie jest zgodne z przekazem transgenderowej rewolucji pędzącej przez Europę Zachodnią i wdzierającą się, zupełnie dosłownie mówiąc, gwałtem do Polski. Zgodnie z jej przekazem należy młodych odciąć od wszystkich autorytetów, wszystkie autorytety zniszczyć. Ani rodzice, ani dziadkowie, ani ksiądz, ani profesor nie mogą mieć wpływu na zdanie dziecka. Tak mówi transgenderowa rewolucja. Tylko ono same, w zależności od swojego odczucia, ma decydować, co jest dla niego dobre i co powinno uczynić. Jan Paweł drugi dawał młodym ludziom punkty odniesienia. Ukorzeniał ich w wierze, historii, w, w rodzinie, w relacjach społecznych, narodowych, państwowych. Bez autorytetów, bez punktów odniesienia, które kształtują postrzeganie świata, młodzi ludzie będą bezbronni i łatwi do zagospodarowania przez rebelię. Obrzydzanie postaci Jana Pawła drugiego jest po to, aby ich odciągnąć od sprawdzonej wizji chrześcijańskiego życia, miłości rodziny. Znamy także efekty wizji świata proponowanej przez lewackie środowiska. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, proszę Państwa, przez lata siedemdziesiąte rewolucja seksualna, jaka przetoczyła się przez Europę Zachodnią, dała w efekcie społeczeństwo nieszczęśliwych ludzi, najczęściej samotnych, mężczyzn sfeminizowanych, wyemancypowane kobiety, wszystkich szukających po omacku szczęścia, ale nieszczęśliwych. Bez fundamentów moralnych, bez wiary, gubią się w absurdach, odrzucają rozum i naukę. Siebie ogłaszają bogami, sprawcami życia i śmierci, w próbówkach in vitro, w łonach surogatek, w eutanazji nieszczęśliwych ludzi.
Nauki, przykładu i mocy Jana Pawła drugiego zakopać w Polsce się nie da. Tego jestem pewna. Jan Paweł drugi nie zniknie z małopolskich szkół wraz z usunięciem portretu Jana Pawła drugiego z okna kuratorium oświaty na życzenie przedstawicielki władzy koalicji trzynastego grudnia. Dla zniszczenia autorytetu Jana Pawła drugiego środowiska lewackie gotowe są na wszystko. Nie ma takiej zbrodni, której nie chcieliby przypisać wielkiemu świętemu. Preparowane są dowody. Po obrzydliwym materiale Gutkowskiego Franciszkańska trzy poprosiłam wszystkie szkoły, przedszkola i placówki oświatowe o umieszczenie wizerunku Jana Pawła drugiego w widocznych miejscach, aby przypomnieć jego postać i dzieła całym społecznościom szkolnym. Kiedy szydziła z mojego pomysłu Gazeta Wyborcza i inne tym podobne media, do kuratorium ludzie zaczęli przysyłać zdjęcia portretów Jana Pawła drugiego ustawionych w placówkach, ale także w zakładach pracy. Moje zwierzchnie władze oświatowe orzekły, że to moja prywatna inicjatywa i nie mają z nim nic wspólnego. Ale wtedy właśnie, proszę Państwa, dostałam dwa piękne listy, które przyszły do mnie za pośrednictwem Konsulatu Generalnego Węgier. Jeden z tych listów napisał pan doktor Tibor Gerencser, konsul generalny Węgier w Krakowie, a drugi podpisał prezes, wicepremier rządu węgierskiego Zsolt Semjén i Miklós Soltész, wiceprezes, sekretarz stanu do spraw stosunków z Kościołem i mniejszościami narodowymi. I przeczytam Państwu ten ostatni list. Hołd wielkiemu i świętemu papieżowi, pisze wicepremier rządu węgierskiego. Zdecydowanie odrzucamy kampanię mającą na celu zdyskredytowanie papieża świętego Jana Pawła drugiego. Uważamy za oburzające i niedopuszczalne, że atakowana jest osoba, która zawsze stała w obronie ludzkiej miłości i godności, której narody Europy Środkowej i Wschodniej zawdzięczają swoją wolność. Popieramy kardynała Stanisława Dziwisza, który prosił o wsparcie ludzi dobrej woli, aby nie słuchać, gdy obraża się Ojca Świętego. Stoimy murem za Barbarą Nowak, małopolską kurator oświaty, która poprosiła o wywieszenie zdjęcia papieża w widocznych miejscach, w oknach domów, zakładów pracy oraz na profilach społecznościowych. Zgadzamy się z metropolitą krakowskim, arcybiskupem Markiem Jędraszewskim, który mówi, że trzeba walczyć nie przemocą, ale prawdą i modlitwą. Hołd wielkiemu i świętemu papieżowi.
Proszę Państwa, to prawda, Jan Paweł drugi i jego dzieło jest niezniszczalne, a jest przede wszystkim spuścizną cywilizacyjną i zadaniem dla Polaków, Węgrów i innych nacji, nie tylko dla katolików, całego świata zresztą, ale dla ludzi rozumnych, którzy pragną trwania ludzkości zgodnie z prawem naturalnym. I ja wierzę, że ten przekaz Jana Pawła drugiego nie tylko w szkołach jego imienia, ale wszędzie, w całej Polsce trwa i trwać będzie. I że nawet jeżeli nie wszyscy w tej chwili z tych młodych ludzi odczuwają, jak mądre, jak z wielką troską są wypowiadane słowa Jana Pawła drugiego do nich, jak bardzo ich mogą ukształtować, to na to też przyjdzie chwila, też przyjdzie czas. I chciałabym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za to, że możemy sięgać po tak piękne książki, jak ta, jak ta dzisiejsza, która będzie prezentowana, a poświęcone Janowi Pawłowi drugiemu, pani Joli Sosnowskiej. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję.